Czas Gabriel Auto Clinic. Słuchajcie, no mało mam baterii, ale coś nagram z samego rana. Jest godzina e, dziewiąta dwadzieścia siedem. E, co robimy? Sami i mały kończą tutaj Alejandrę. Rozrząd ja zrobiłem wczoraj serwis, e, wymieniają amortyzatory z tyłu, stabilizatory, mały pomaga. Tak? Mały help czasami. No co? A co to za buła? A...
You do Mazza's car, mate.
Sorry?
Yeah, you do Mazza's car.
Shall I go?
Mazza, not trust us. So I do.
I don't, <laughs> I,
If you look to see, uh, huh?
then uh, if you see when you do, then it's no, no pay wages.
Yeah. I don't mind.
Eh.
I don't mind. I've got ways. Don't worry.
O, to P C jest?
He can't. He, he, he can't.
Kurwa, go shop.
Uh,
Oh, I got no better. I know.
Chłopaki robią. Chłopaki robią. Maciek kończy tutaj e, hybrydę. Parę kabelków do instalacji gazowej trzeba podpiąć. A ja mam, zobaczcie, e, rzadko, rzadko mówię o nich. Rzadko mówię o nich. E, Toyota Yaris. Toyota Yaris w dieselku. Także homo to za-, zakładamy. Co mam dzisiaj w niej do roboty? Samochód e, kolegi. Kolegi tutaj, e, który się zajmuje u nas e, jakimiś tam papierkami i w ogóle. jeden cztery diesel. Bardzo fajna, e, bardzo fajna jednostka, słuchajcie. Czekajcie, bo muszę tutaj trochę... Sorry za to. Przepraszam. Ale no niestety. Także będziemy robić taki serwis. E, wszystko od, e, oczywiście od Toyota. Kolega bardzo dba. I olej. Wkurza mnie co? To, że Toyota robi teraz to jak e, grupa V A G w tych papierowych. I dużo więcej już zaczyna robić w tych. E, zamiast butelce to w papierowym e, tym. Co mogę wam opowiedzieć o tej jednostce? Słuchajcie, bardzo fajna jednostka. Bardzo fajna jednostka. Czasem jest, jeżeli wam się pojawia na przykład, taka ciekawostka dla was to będzie też. E, bo tutaj mamy zawór E G R, tak? Mamy zawór E G R. E, mamy tutaj D P F-a już. E, cała ta nasza, jak ona się nazywa? Ekologia. I coś wam powiem, często się zdarza tak, że wyskakuje wam problem z D P F-em w tych samochodach, z tym silnikiem. Słuchajcie, to tak, macie tutaj taki e, czujnik, czujnik ciśnienia i on, on się łączy tu do tego niby takiego jakby kolektora ssącego i w ogóle, w ogóle, gdzie ta rurka się normalnie, e, ona się zapycha.
I problem z D P F-em. Walczy się czujnikiem, walczy się kurde z praniem D P F-a, bo taki, taki błąd wyskakuje, co chodzi o ten silnik. Pali się kontrolka cały czas, serwis D P F i w ogóle, w ogóle. Najczęściej, jeżeli tu chodzi o tą jednostkę, to tutaj mamy ten czujnik. On się po prostu zapycha, ta rureczka. I wtedy nie widzi ciśnienia żadnego. Też w miarę proste to jest do naprawy. Do diagnozy no nie aż tak bardzo prostą, bo nie jest to aż tak prosto zdiagnozować, bo wyskoczy D P F, że filtr, filtr jest przypchany czy coś i nie można go regeneracji zrobić, jakichś tam rzeczy. No ale ogółem, słuchajcie, wszystko jest fajnie zrobione. Nawet wyczyścić sobie samemu, jeżeli tu chodzi o E G R cooler, sam zawór E G R czy przepustnicę. Zobaczcie, jak to jest pięknie zrobione. Czy to chodzi o, o naprawę tej jednostki, czy bezawaryjność. Na pewno fajne auto, nawet i miejskie, e, po zakupy, coś tutaj się pokręcić dla kobiety. Nie jest to e, jakiś rzeźnik, co chodzi o prędkość, ale no ale daje radę, tak? Daje radę, fajnie to się jeździ, naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś szuka takiej Toyotki w dieslu, to, e, to to daje radę i to i to jak najbardziej, słuchajcie, czekaj, daj tu pociągnę tego. O Boże, ktoś tutaj już, no nic. Bardzo prosty jest dostęp do wszystkiego tutaj. Bardzo prosty. Jak to Toyota. A wyczyścić się jak najbardziej, jeździ się po mieście czy coś. No zobaczcie, tu macie trzy śrubki od tego E G R-a, dwa przewody od wody, je, jakaś wtyczka i wyciągacie, myjecie to. Jakimś brake cleanerem czy tam jakimś innym dziadostwem do tego wszystkiego. Jak najbardziej. Jak najbardziej. <clears throat> Chłopaki tam kończą, Alejandro, znaczy no kończą, no tam coś do zawieszenia zostało. Proszę bardzo. No i tak się powinno wyci- wyciągać. Zobaczcie, no czyściutki filtr, tak? No ale co roku robi. Yy, nawet jak tych mil nie, na, nie najeździ, to i tak co roku chłop yy, robi te serwisy. No ale mówię wam, czekajcie, coś mi ten kabel słabo psiuka tą, tym powietrzem. Wezmę sobie tutaj stąd. <clears throat> I to też zasuwa. No, no nie jest to demon prędkości, ale kurde daje. Ten dieselek daje kurde radę i to... O.
Trochę przedmuchać, trochę odmuchać. I tu mamy nowy. Raz do roku walnąć serwis, nawet jak się tych mil nie wali. No przecież to nie kosztuje nie wiadomo ile. Ile, ale e, na pewno silnik się odwdzięczy. Na pewno ten silnik się odwdzięczy. Na pewno nasz silniczek się kurczy odwdzięczy. O! Wchodzi? Weszło. Raz, dwa. Wtyczunia. Tak. Macie, kończy moją hybrydę, co Gabriel wczoraj zaczął. Tutaj też oczywiście wcześniej, wcześniej rozgrzałem silnik, wlałem płukankę. Pamiętajcie, te płukanki jak najbardziej w tych samochodach są potrzebne, no. Są potrzebne. Well, you want something uh, to check extra?
Just asking a ladies car, just
No, I check, mas, I check.
uh, I checking. I think so. Tires are okay or not?
I check, I check, I check. I, I let you know. I let you know. No się martwi. Starszy gościu też, no ale starszy gościu, kurwa, no. W porządku gość, tak powiem, o. Tak ja wam to powiem. W porządku gość. Papierami się tutaj zajmuje, ale widzę właśnie, że oponka jest do wymiany jedna. Sprawdzę mu wszystko, jakieś wycieraczki do roboty, do wymiany. Tak. O, pa, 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 pa. O. Oponka już jest do wymiany, widzimy, już jest, już ma dość. To trzeba będzie zamówić tą jedną. Klocuszki wymieniałem mu w tamtym roku, także wyglądają jak nówki. To tylko będzie ta, ta oponka jest, widzimy? Ta oponka, ta tuleja troszkę popękana, ale to jeszcze jest, kurde, jak dla niego to będzie jeszcze, kurwa, <laughs> z dziesięć lat. Opona nowa. Opona, opona nowa. Czekajcie, zawołam go. Chciałbym to nagrać w jednym odcinku. Eee.
Oj. Ej, Zubero! E, can you order one tire for Zuba, uh, for, uh, for the Toyota for Yaris? Yeah, one tire. For Maza, on się Maza nazywa, <laughs> kurwa ludzie. No czasem mi te słowa tak wylatują z tego łba, z tego mojego dekla. <laughs> Cholera jasna. Naprawdę. Do góry podnosimy. Ma już ten samochód y, jakieś, nie wiem, chyba z pięć czy sześć lat. Z pięć czy sześć lat. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda od dołu, ale czar, no czarów tu nie ma, no. To jest rocznik dwa tysiące dziesiąty, czyli auto ma dziesięć lat. Gdzie dziesięć lat, kurwa? To auto ma piętnaście lat. I zobaczcie, jak piętnastoletni samochód Toyota Yaris, gdzie nie ma żadnej konserwacji. No jak to wygląda? No to, czy to jest jakieś, kurwa, aż tak bardzo, jak tutaj niektórzy e, mówią, że te Toyoty aż tak rdzewieją? No to jest tylko brudne, no. Ale no ludzie. Ludzie. No belka belką, no zardzewiała, ale to jak w każdym samochodzie, ale no ogółem stan po piętnastu latach. Ludzie. Według mnie jest zajebiście, kurwa. Po piętnastu latach. Żadnych wycieków, żadnych wycieków. Ja musiał zobaczyć e, <laughs> jeden dziewięć T D I. <laughs> jeden dziewięć T D I, piętnastoletni samochód. Czy B M W. E, jak one wyglądają od, od dołu? Jak one wyglądają od dołu? Nie mówię o tym, że ten silnik jest już zażygany, ale cała reszta. Chłopaki robią. Chłopaki robią ee, we dwóch. By hands. Release by hands.
Yeah, mate.
Yeah?
Come in.
I tried it with the hand as well.
Guess what? Guess what?
Oh, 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 sorry. Oh, I come in it. These two.
This? What?
These two. I made space here, but the uh, this in it, the shield off, and this one, the thing don't go in.
What this two? What do you mean? Yeah?
The
Yeah, then use... Use...
I've used, I've cleaned them from inside.
They dirt. No... No... Kurwa, no...
It didn't go nothing.
Look. You see? Look! Look!
I'll, I'll put that in here.
Kurwa, no ciemniaku. Clean this properly.
No, no, leave, leave it.
Take this, bo ci zajebnę ten dekel, to zobaczysz ty.
Where's his partner?
Chujozo pakistańska, ty. Clean properly, I tell you so many times. Clean properly. Dziurkę, kurwa.
No one cares.
Co? What?
Yeah, no one cares.
Nie wyczyści, nie tego, a beczy, że nie wchodzi. Guess what? Guess what? Yeah, one tire, we need one tire.
Shall I order both or one is okay?
No, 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 only one. The three is like new, just only one.
What is the size? I can't because we need the light.
Jezu, to to on nie wie, no. E... one eight five sixty fifteen. one eight five sixty sixty fifteen.
one eight five sixty fifteen.
Yeah.
one eight five sixty.
I take a light. Da, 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 da. Co tak mówię, no. <laughs> Kurwa, tak gamonie, no. Ja mu nie wchodzi w dziurkę, kurwa, beksa. Me, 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 me. That doesn't want go in. Me. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Trochę takiego naszego życia, no. <laughs> Z chujozami. Trochę naszego życia z chujozami, słuchajcie. W sumie to słuchajcie, no nie trzeba, kurwa, czas. Ja mówię, czasem jak... Ojej, czasem naprawdę to mnie... No nie trzeba tego przecież odkręcać, kurwa. Ja to też czasem tym deklem ciężko mi pomyśleć. No zwłaszcza jak człowiek, wiecie, no zmęczony, no bo to... Make sure it's in properly. It's, it's no clean. It's no clean. Even use the uh, torque and hammer. Tick, tick, tick. Few times. A co to ty, ty deklem, kurwa, machasz, ty?
Can you stop though? Move, innit?
Come on, come on. Come on, man.
Move, man.
Come on, man.
Move, innit, man.
Brudasie, ty. No why you won't take this off? For what?
For bolts in inside. Straight this absorber, innit? Shock absorber. What do you do like this?
Come here.
Uh, ask Sami.
Yeah, he took the shield off as well.
For what? Because you know why? You know why?
Why?
Because he's stupid.
No, you have to take it out.
You don't have to. No way. Ty nie pyskuj, kurwa! Don't be, don't be too smart. <laughs> To chujoza. Dobra, tutaj to. Na czternastkę. Korek zgubiłem wczoraj, przedwczoraj, zgubiłem gdzieś, położyłem, kurczę, też latawiec jestem czasem. No i zgubiła mi się trzynastka od Mil- Milwaukee, płaska z grzechotką. Kurde, wczoraj szukałem i nie mogłem znaleźć. Mówiłem wam wczoraj na tym live'ie. Ale no nie mogłem znaleźć. Takie auto jak te, kurde, do roboty sobie kupić, dojeżdżać, to jest naprawdę przecholera. Naprawdę można polecić. No dalej, opa, hop. Wyleciało. Polecić jak najbardziej. Mówię wam, on ma tyle lat, kurde, tutaj nie ma. Jak je kupił, to ja pamiętam. Yy, I od tamtej pory słychać yy, któreś łożysko w skrzyni biegów. Łożysko na, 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 na którymś tam, na choince, czy tam na wałku. Yy, I też tam mówi, to, żeby to zrobić, żeby to zrobić od razu. Ale mówię do niego, poczekaj. Przecież to nie przeszkadza aż tak mocno. Po co tą skrzynię rozbierać i wymieniać to? No kurczę, no jeździ już tyle lat. No ja mu mówię, no z pięć sześć lat przynajmniej jeździ i nie ma problemu żadnego. Dalej delikatnie, jak ona e, huczała ta skrzynia, delikatnie, no dalej tak samo huczy bez żadnego problemu. Dlatego mówię, dużo razy dla, dla, dla ludzi. No, ja wiem, że to dla przyjemności, ale czasem no można poczekać, można, można kurde ten samochód przesunąć jeszcze o ileś tam miesięcy czy coś, się zepsuje. Tak, że trzeba naprawiać, to wtedy się naprawia, no tak, no kurczę, a nie tam coś się zaczyna lekko tego, e, no fajnie, no dobre to jest też, że no zapobiegać, tak, tym awariom, no ale no kurczę. A ja mówię, tyle lat już chodzi i nie ma żadnego e, problemu. Płukaneczkę, pamiętajcie, zapodać. No wahacze trochę pordzewiałe, no ale no kurde, piętnaście lat. Ja jestem pewien, że to kurde nikt nie wymieniał tego. Samochód ma najechane teraz sto, e, chyba czterdzieści tysięcy z tego co kojarzę. I ta skrzynia już mu tyle tysięcy, tak, tak, taki sam dźwięk, bo ja pamiętam jak on go kupił. I od tamtej pory on wydaje z siebie taki sam e, dźwięk. Także powiedziałem, się zepsuje, to wtedy rozbierzemy tą skrzynię i e, będziemy ją sobie e, wymieniać, naprawiać lub lub e, się kupi drugą używaną i tyle. No.
Po co tam ładować kapuchy? No, filterek mamy. Opaj. Okej. Okay. O! Wszystko Toyota Lex. Wszystko Toyota Lex. I uwierzcie mi, dużo razy już tak się spotkałem, że e, oryginalne, oryginalne e, taki serwis, kit e, kosztuje taniej niż na przykład w Euro Car Parts. Tak samo jak do grupy V A G robimy, e, kupujemy czy robimy i e, zamawiamy z Volkswagena czy tam z T P S. Tutaj jest taka e, firma, która się zajmuje sprzedażą oryginalnych e, części i serwisy czy cokolwiek jest e, czasem dużo tańsze niż <laughs> w jakichś takich kurde aftermarketowych rzeczach, wiecie. I to ile razy, ja się aż zdziwiłem. Mówię, no jak, no to <laughs> z, T P, z T P S-a jest taniej niż z tego? Kurczę, no ludzie. Także tu jest następny przygotowany już na gazik. Zaraz Maciek będzie go zaczynał, skończy tam tą hybrydę. No nie ma brake cleanera, no jejku. Ale to tak ja też mówię, no, no wykorzystałeś, no to co się robi? No co się robi, jak się wykorzysta coś? Się mówi, to się kupi nowego szpraja, jeżeli brake cleanera nie ma w butelce, to się zalewa brake cleanera. Tutaj było trochę roboty przy tym Alejandrze. Jeszcze trochę zostało. Niech se chłopaki ćwiczą. Maciek kończy, mówię. Kabelki trzeba dolutować, bo musiałem lum obciąć od, od gazu. Trochę się umyje to. Mówię, te pukanki jak najbardziej, panowie. No to ja wiem, że są i przeciwnicy, i tacy, i w, w ogóle, w ogóle. No ale moje zdanie jak najbardziej e, znamy, tak? Nie zaszkodzi i to jak najbardziej nie zaszkodzi. Hop. Hop. Ja zawsze daję takiego. Można olejem. No jak zazwyczaj to każdy olejem daje. Ja mam taki Red Rubber Grease e, do gumy. Ja używam takiego. Oczywiście, że tutaj e, o, olej jak najbardziej, ale ja lubię tego używać. Red Rubber Grease dla bezpieczeństwa. Do gumy grysik. I zakręcamy.
Ja mówię każdemu, wymieniaj ten olej, chłopie. No raz do roku olej i filtr to nie jest e, jakiś tam duży koszt, tak? E, takiego czegoś. W większości e, tych samochodów można to zrobić sobie samemu. No niektórych samochodów ciężko jest zrobić pod chałupą. Nawet głupia wymiana oleju, ale na większości jest to prosto. Ten shield tylko się ściąga od dołu i się, i się robi serwis olejowy, kurczę. No bo to też nie, nie kosztuje, żeby komuś zapłacić. Jestem ciekaw bardzo, e, ile kosztuje w Polsce. No taki serwis, wy, wymiana olejowa. Jestem bardzo ciekawy, kurczę. Tutaj u nas taki e, na przykład wymiana oleju to jest koszt na przykład sto dwadzieścia funtów. Sam olej, tak? Bez tam jakiegoś e, sprawdzania, czy tam bez kombinowania. Lulek! Lulek! <laughs> Mały lulek. Ja jestem ciekaw, jak to w Polsce wygląda. Mamy tą, jak ona się nazywa? Nie mamy. Nie mamy nowej. No ale to nic. E, co chodzi o pod, podkładkę. Ale wiecie co? Ta podkładka się nie nadaje. Damy nową. Damy nową podkładeczkę. Mały. Gdzieś ja tu miałem. Nie chcę mi się na górę iść. No ale wyjścia chyba. Wirnik, nowy wirnik, słuchajcie. Czeka. O jest, zobaczcie, nowa, nówka. Mówiłem, że gdzieś tu jest. Nowa podkładka. I to jest do, do każdej Toyoty, do każdej <laughs> jest ta sama. Może być part number yy, z końcówką inną, ale to jest ta sama podkładka. Czy to jest RAV cztery, czy to jest yy, Corolla, Prius i wszystkie. One się różnią, one naprawdę się różnią tym yy, numerem seryjnym części, ale to jest dokładnie to samo. Tak samo jak macie na przykład piątą generację e, e, hybrydy i półośki. Part number jest inny oczywiście, ale półośka jest ta sama. Jest e, tej samej długości. E, możecie mi wierzyć lub nie, no ale to jest to samo, kurde, wiecie. Tylko specjalnie tak dają, żeby, że to jest e, numer seryjny się zmienił, tak? To, to, to. Tutaj to, to, tego same. I tyle. Oponka przyjdzie nam później, to ją założymy. Zostały nam wycieraczki, płyn. I po temacie. I można może jechać.
Także pamiętajcie, no nie, nie zawsze jest dobre to, jak się drze koszulę, czy tam szybko wszystko robić, bo to sam tego... Ja mówię też dla swoich znajomych często, no kurde, no nie, nie opłaca ci się teraz tego robić, poczekaj. Jeszcze z pół, to, z pół roku, czy rok, kurde, zrobimy coś więcej. Niektóre rzeczy tak, no trzeba zrobić, no. Jeżeli tuleje na wahaczu jest rozwalona, czy e, sworzeń jest rozwalony, no to robimy to od razu, bo to później e, idą koszta i opona zetnie, czy coś. Ale niektóre rzeczy to ja odmawiam i mówię, stary, no po co będziemy pakować kapuchę, no. Poczekaj, poczekaj, się uzbiera jeszcze coś i wtedy się będzie robić, no. Także tak samo i tutaj, no. Skrzynia, no słychać tam, któryś tam łożysko słychać się trochę. No ale pięć lat, czy sześć i dalej ona tak, tak samo, dźwięku żadnego innego z siebie nie wydobywa, także wiecie, nie ma co czasem drzeć tej koszuli. Także o, parę minut wam nagrałem. Jeszcze zrobimy rundę po garażu, zobaczymy, jak chłopakom idzie. Maciek sobie kończy gazik, e, tak jak mówiłem wczoraj tą hybrydę wrzucił tutaj. Very good. You can do next, uh, next size?
Yeah.
Another way? Another side. Yeah?
Another side. He is gonna do, no problem. He can do. He is the brilliant guy, brilliant. No shit like before. You know the guys who came here.
I know, it's, uh, it's go up. No, no double stupid.
He is good. Yeah. The other guys, you know the guys who used to work here.
Shisham? <laughs> Shisham?
Don't say the names on camera. Yeah, no good. No good. You can't insult someone. Why you know?
Don't, don't, don't be like Shisham.
Yeah.
You don't know everything.
I know, I know.
<laughs> Dobra, kończymy. Niech chłopaki sobie robią, słuchajcie. I tak zostało pięć procent baterii. Także mam nadzieję, że się podobało. Jak zwykle kciuka w górę. Takie moje trochę opowieści garażowe. Pozdrawiam serdecznie panowie i życzę miłego dnia. Gabriel Auto Clinic.